Cześć, z tej strony CryMore Shrimps. Dzisiaj zakładamy zbiornik u Michała.
W zasadzie dwa zbiorniki, cześć.
Słuchajcie, zostałem bardzo miło przyjęty. Jest z nami Alicja. Cześć Alicja. Powiesz coś? No powiedz coś.
No powiedz, przywitaj się.
No, cześć. I tak, bardzo serdecznie dziękujemy firmie Qualdrop, bo będziemy zakładać dzisiaj zbiornik na podłożu Master Soil i na bakteriach P S B. I będziemy zakładać tak naprawdę te dwa zbiorniczki, tak? No dobra, to zabieramy się za wsypanie podłoża, a ja pokażę Wam kilka zbiorników Michała. I Michał, może powiedz na początku, kiedy zacząłeś, jak zacząłeś?
Wiesz co, generalnie moja przygoda z akwarystyką zaczęła się jakieś, nie wiem, trzy lata temu. Założyłem sobie roślinniaka sto dwanaście litrów, high-techa. Ostrego high-techa, mnóstwo nawozów, dwutlenek węgla, no i po jakimś czasie spodobały mi się krewetki. No i troszkę się to gryzło jedno z drugim, ale mówię, spróbuję. N O trzy na poziomie pięćdziesiąt miligramów na litr, Red Cherry dały sobie radę. No i tak sobie to wszystko się kręciło, kręciło i zobaczyłem twój kanał na YouTubie.
Aha.
I mówię, kurczę, no są też inne krewetki. Tylko że jaki, miałem jakiś taki strach przed karidinami, bo to jednak potrzebna jest woda R O, mineralizator, podłoże aktywne. Ale mówię, spróbuję. No i tak y, spróbowałem z Crystal Redami, które przed chwilą pokazywałeś na górnej półce.
Mhm.
Y, to jest zbiornik założony rok temu. Mnóstwo maluszków. Jednak to nie jest takie skomplikowane. No.
Na czym prowadzi swoją hodowlę, jeżeli chodzi o krewetki Caridina?
Podłoże na tą chwilę było Benibachi, jeśli chodzi o mineralizator G H plus L C Qualdropu.
To przywiozłem Ci dzisiaj w prezencie od firmy Qualdrop G H plus L C pół litra, więc będzie troszkę zapasu.
No super, dzięki.
Dodatkowo do tego trace'a, żeby uzupełniać mikroelementy przy podmianach. No i dobra, no i poszedłeś za ciosem, pewnie był jeden zbiornik, a teraz jest i tych zbiorników?
Yy, ojejku, osiem, dziesięć, jedenaście i jeszcze trzy w drodze.
Aha.
Zobaczyłem na twoim filmie regał i mówię, kurczę, fajnie by było mieć więcej tych zbiorników, ale komody jednak ograniczają przestrzeń. No i wpadłem na pomysł, żeby postawić regał. Z tym, że regał wkomponowany w mieszkanie, no niestety mieszkam w bloku, więc mam ograniczoną przestrzeń, ale chciałem, żeby to wyglądało na tyle ładnie, żeby to nie był taki surowy metalowy regał, tylko jednak komponowało się to jakoś z meblami. Mam nadzieję, że to się w miarę udało. No i
Musisz mieć bardzo wyrozumiałą żonę, która pozwoliła Ci postawić regał obok telewizora w salonie.
To jak ze świecą szukać takiej żony, co?
W zasadzie powinienem znowu podziękować Tobie. Puściłeś filmik z żoną, gdzie mieliście pogadankę na temat tego, jak namówić na założenie kolejnych zbiorników. No i jakoś się udało.
Świetnie, zapraszamy Was przed monitory waszych komputerów, telefonów z żonami, żebyście pokazali swoim drugim połówkom, że można się wspierać i realizować pasję razem i cieszyć się z tego. I naprawdę to bardzo ładnie wygląda. Widać, że dbasz o te zbiorniki. Zbiorniki są krystaliczne, krewetki mają się dobrze, ściany ładnie glonem zarastają, więc te zbiorniki się tutaj fajnie kręcą. Natomiast tutaj w Super Crystal Redach masz pełno maluszków.
No, tam biega już około pięćdziesiąt sto sztuka, to jest no, niedawno wpuszczone krewetki.
Mhm. Czyli jaką masz radę na początek dla takich osób zakładających zbiornik? Ze swojego doświadczenia, ze swojej perspektywy.
Generalnie nie bójcie się Caridin, bo to naprawdę nie jest nic skomplikowanego.
<clears throat>
Nie są to też duże koszty. Prosta metoda, wsypujemy podłoże aktywne, woda R O, od biedy na samym początku możemy nawet i skorzystać z dzbanka filtrującego w kuchni od żony i w miarę możliwości, w miarę rozwijania swojej pasji dokupować następne potrzebne elementy składowe do rozwijania tego wszystkiego.
Masz caridiny, ale też masz neocaridiny.
Tak. Jeśli chodzi o neocaridiny, tutaj są Blue Jelly.
Oho.
Może wsypałbym pokarmu, to troszkę bardziej by wyszły do szyb.
Wrzucimy pokarm za chwilkę, jak będziemy nasypywać podłoża, to potem wrócimy do zbiorników, ale też masz bardzo piękny. Słuchajcie, no świetnie. Ten zbiornik na żywo wygląda sto razy lepiej niż na filmie. Super kryształ, rybki i krewetki Green Jade.
Green Jade.
I tutaj... Mm,
Próba walki z krasnorostami na buckach.
aha. Pozdrawiamy Mateusza z kanału Shrimp Time, o którym zamieniliśmy kilka słów wcześniej. No dobra, to tak słowem wstępu zabierzmy się za zasypanie zbiorników, które przygotowałeś dzisiaj i e, widzimy się za chwilkę. Ok, no to mamy przygotowane dwa zbiorniki. Zbiorniki standardowo dzisiaj będziemy zakładać na podłożu Master Soil i na P S B Bacter. E, zużyjemy trzy litry, czy niecałe trzy litry.
No, myślę, że dwa trzy litry tutaj wejdzie na dwa zbiorniki. Zaraz zobaczymy.
Zbiorniki będą dojrzewać osiem tygodni. E, Jak planujesz je zalać? Czy wodą R O, czy wodą zmineralizowaną?
No wydaje mi się, że od razu zmineralizowaną. Czy trzeba to podłoże płukać?
Są różne szkoły. Ja w chwili obecnej zalewam wszystkie zbiorniki zmineralizowaną wodą ze względu na to, że nie mam po prostu czasu na taki start. Natomiast nie byłbym sobą też, gdybym nie poprosił Was oglądających, abyście pomyśleli nad tym, czy może mielibyście jakieś krewetki na jeden ze zbiorników dla Michała. Coś ciekawego, czego Michał nie ma w swojej kolekcji. Michał jest pasjonatem. Pomyślcie, zastanówcie się, jeżeli, jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. Mamy warstwę taką centymetrową.
Starczy, czy jeszcze dosypujemy?
Jak wolisz.
O, myślę, że wystarczy.
Pamiętajcie o tym, że podłoże Master Soil jest podłożem roślinnym i powinno dojrzewać troszeczkę dłużej, osiem do dziesięciu tygodni. I nie jest to spowodowane tym, że musimy zamknąć cykl azotowy, bo to w krewetkarium tak naprawdę nie jest aż tak ważne. Ważniejszy jest biofilm, który podczas tych dziesięciu tygodni wytworzy się, aby mógł przyjąć krewetki tak, żeby one rosły i tą populację zwiększały. No dobra, mamy P, przed nami P S B Bacter. Myślę, że po dwie łyżeczki P S B Bacter na zbiornik są ok. Wąchasz produkty krewetkowe?
No pewnie, chyba każdy.
Czym pachnie?
Wanilią. Podobnie do atraktorów do zanęt wędkarskich.
Uh-huh.
I co piszesz? Ala, rysujesz? Pokaż mi. Jeszcze? No dobra, to rób.
Słuchajcie, dla mnie to jest bardzo fajne, że przyjeżdżam do Michała, w salonie stoi regał i pasja jest w całej rodzinie, od najmłodszej, najmłodszej córy po, po żonę i Michała, tak? Cieszycie się razem tą pasją, to jest niesamowite. Zachęcam Was wszystkich do tego, żeby pasja nie dzieliła rodzin, nie dzieliła bliskich, tylko powodowała to, że jesteście ze sobą no, bliżej. Mamy filtry U J trzy, standardowe.
Standardowo. Sprawdzone. Świetnie się u mnie sprawdzają.
Jeśli mogę coś zasugerować, jeżeli Wam się te filtry zapychają, bo się zapychają, wyjmijcie tą rurkę z tego z tego kroćca u góry i wysuńcie troszeczkę tą grubszą rurkę, e, tak z pół centymetra.
Na samym kolanku.
Oczywiście, tak, oczywiście w Twoim przypadku, Michale, to będzie dość powodowało głośniejszy, głośniejszy efekt filtra, natomiast nie będzie się on zapychał. Jeżeli Wam nie przeszkadza hałas filtra, no możecie wtedy, możecie wtedy ten filtr troszeczkę, że tak powiem, rozszczelnić, na pewno nie będzie on się zapychał. Dobra, yy, Michał montuje filtry, widzimy się za chwileczkę. Dobra, jesteśmy po zasypaniu i przygotowaniu filtrów. Yy, zużyliśmy, faktycznie, zużyliśmy dwa litry podłoża Master Soil w tych zbiorniczkach. Taki trzylitrowy zbiorni-, yy, woreczek Master Soila yy, na taką cieniutką warstwę na trzy zbiorniki to jest spokojnie, yy, na spokój na kilka miesięcy. Yy, no i co? Lądujemy zbiorniki na regale i będziemy zalewać, tak?
I zalewamy.
Widzimy się, jak będziemy lać wodę. Ok, jesteśmy przy regale, natomiast e, jeszcze pozdrowimy kolegę Tomka Karwata, który e, fajny trend wśród krewetkomaniaków e, zapoczątkował. E, używanie klikerów. Jak coś robicie, e, liczycie krewetki, selekcjonujecie krewetki, czy e, cokolwiek innego, używajcie klikerów, to jest bardzo fajna sprawa. Ile taki klik-, kliker kosztuje?
Wiesz co, jakieś grosze, pięć złotych.
No, za pięć złotych możecie mieć taki kliker, który wam e, wy, e, wybaczy błędy starości i e, <laughs> waszej e, tej, jak to się mówi? Sklerozy. Dobra, mamy zbiorniki na, e, na górnej półce. Michał, standardowo krzesło lejemy.
Może zacznijmy od prawego, będzie troszkę prościej.
I to jest bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze wodę wlewać do zbiornika po e, jakimś naczynku, po worku, po jakimś spodeczku. Natomiast podłoże Master Soil w sobie ma to, że jest podłożem dość czystym, nie pyli i bardzo fajnie, szybko zbiornik łapie klarowność. No dobra, Michał będzie zalewał zbiorniczki, a my widzimy się, jak już będziemy mieli wodę w szkle. Ok, jesteśmy, mamy zalane szkła. E, pokażę Wam z bliska, jak wygląda, e, gdy dobrze lejemy wodę do zbiornika, to tak naprawdę to wszystko, co się unosi w wodzie, to są bakterie, których użyliśmy na start, e, i bąbelki powietrza pochodzące z podłoża. E, bardzo dobrze zalane zbiorniki, bardzo cierpliwie. E, pośpiech jest wskazany przy zbieraniu wody z podłogi. No i Michał, e, co sądzisz o tej inicjatywie Qualdropu i, i mojej e, przy, przy takim zakładaniu zbiorników?
No myślę, że to jest bardzo fajna opcja, bo zawsze można spróbować jakichś nowych produktów. No, nie próbowałem jeszcze tego podłoża, tych bakterii. I z chęcią zdobędę jakieś nowe doświadczenia. Zobaczymy, jak to się bujnie.
Mhm. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy firmie Qualdrop za wsparcie. Wiesz co, ja mam dla Ciebie jeszcze taką sugestię. Jeżeli chcesz podpędzić te cztery zbiorniki, to możesz dodać po pół łyżeczki e, probiotyku, który na pewno nie zaszkodzi, a pomoże e, troszeczkę przyspieszyć wzrost krewetek. E, pół łyżeczki. Oczywiście te wszystkie... O! Czym pachnie?
Podobnie. Podobnie, tak wa- wanilia z cynamonem troszeczkę.
Czyli dajemy wanilię z cynamonem do zbiorników. E, nie więcej niż pół łyżeczki. Raz w tygodniu wystarczy. <clears throat> Te wszystkie produkty oczywiście u Michała do dalszego stosowania zostają. Podłoże wystarczy jeszcze na wystartowanie jednego zbiornika. A jeżeli Wy chcielibyście, żebym zapukał do Waszych drzwi z taką paką od Qualdropu i założył z Wami wspólnie zbiornik, troszeczkę pogadał o krewetkach, dajcie znać w komentarzu, znajdźcie mnie na Facebooku. Tak znalazł mnie Michał.
No, my już od dawien dawna e, oglądamy wasze filmy.
Pozdrawiamy moją żonę, która nie mogła tutaj z nami dzisiaj być i startować zbiornika, a chciałem bardzo. Ale będzie moje kochanie montować ten film, więc
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy serdecznie, tak. Co na koniec, Michał? Co byś chciał dodać ludziom na koniec?
Nie bójcie się tego, y, tych karitin. To jest naprawdę proste, jeśli zastosujemy się do jakichś podstawowych y, zasad. Mamy gotowe produkty Qualdropu, przy których start jest po prostu bajką. Y, no i co? Pielęgnujemy te nasze hobby. Żyjmy w zdrowiu w tych chorych czasach i trzymajcie się.
Słuchajcie, bardzo serdecznie Was z Michałem pozdrawiamy. Dziękujemy za uwagę i pamiętajcie, że zawsze do następnego razu.
Do następnego razu.
Trzymajcie się. Cześć, cześć.